Dzisiaj, kochani, 11.11, warto skorzystać z tego energetycznego portalu. Pamiętajcie o tym, że oczywiście zmiana może nastąpić każdego dnia, w każdym momencie waszego życia, ale wszechświat uwielbia, uwielbia symboliczne działania, więc dzisiaj jest idealny moment, aby wzmocnić wasze intencje, wasze pragnienia, wasze marzenia. I co tak naprawdę zrobić dzisiaj? Dzisiaj po prostu zrób sobie przysługę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Porsche koło mnie, kochani, moim marzeniem jest właśnie Porsche, więc wyobraź sobie, jakby to było mieć Porsche w moim przypadku. Więc zobaczcie, właśnie nagrywam o marzeniach i oczywiście tutaj koło mnie zatrzymuję się, a jestem na totalnym zadupiu. Co chciałabym powiedzieć? Dzisiejszym Twoim zadaniem jest to, że jak zrobi się ciemno, to daj sobie moment na wytchnienie. Naprawdę, nie musisz wypowiadać jakichś specjalnych życzeń, ani rytuałów robić, ale zatrzymaj się, jak już będzie ciemno, usiądź wygodnie, połóż dłoń na sercu, posłuchaj bicie swojego serca. Posłuchaj, kiedy zaczniesz je rozpoznawać. Daj sobie moment i skup się właśnie na biciu swojego serca, na to, że to czujesz i zacznie wszystko inne, całe twoje ciało bić w tym samym rytmie. Tylko to, naprawdę, nie musisz nic włączać, nie musisz nic sobie tutaj puszczać w słuchawkach i tak dalej. Możesz fajnie, ja mam tam swoje ulubione jakieś piosenki, więc jakąś mantrę można sobie włączyć, jakąś medytację, ale możesz to zrobić nawet w ciszy. I polecam w ciszy, bo to jest też taki fajny moment, żeby na chwilę zatrzymać się sama ze sobą, bez dystraktorów, po prostu ty, twoje serce, twoje ciało i zaczynacie bić w tym samym rytmie. To się też nazywa koherencja pomiędzy mózgiem a sercem, ale to już tam zaawansowane techniki, ale właśnie chodzi o to, żeby zacząć bić w tym samym rytmie. I twoim zadaniem, jak już poczujesz, że bijesz w tym samym rytmie, wyobraź sobie to, o czym marzysz. Wybierz jedną rzecz. To, o czym marzysz, właśnie się wydarza. Tu i teraz. Tu i teraz, czyli to, o czym marzysz. Odbierasz klucze do swojego wymarzonego domu. Odbierasz klucze do Porsche. Kto ci daje Porsche w prezencie? Dostajesz list miłosny od swojego ukochanego. Może marzysz o jakimś kursie, na który chcesz się zapisać, a nie masz wystarczająco finansów. Może marzysz o jakiejś kwocie pieniędzy, chociaż ja nie polecam marzeń związanych z konkretną kwotą pieniędzy. Ja polecam marzenia związane, na co je wydałaś, tak? Na co je wydałaś. I tyle. Tylko to. Wyobraź sobie, twoje serce bije właśnie w rytmie całego ciała i twoje całe ciało bije w rytmie twojego serca, a ty w swoim umyśle właśnie w tym momencie wydarzasz w swojej głowie swoje własne marzenie. Ono się właśnie wydarza w twojej głowie. I tyle. Spróbujesz? Może napisz, o czym marzysz. Napisz, o czym marzysz w komentarzu, o czym będziesz dzisiaj marzyć. Co będzie się dzisiaj wydarzało w twojej głowie. Cudownie. Pozdrawiam Was.